Remedy to studio, do którego mam raczej ambiwalentny stosunek. Niby nigdy nie schodzą poniżej pewnego poziomu, oddając w ręce graczy jakościowe tytuły, próbujące wnieść powiew świeżości w kwestii traktowania trzecioosobowych strzelanek jako nośnika zajmującej opowieści. I jakkolwiek w ogólnym rozrachunku historie pisane przez Finów potrafią być naiwne, tak opowiedziane są zawsze we wciągający, nietuzinkowy sposób. Niestety ostatni raz większe emocje, jeśli chodzi o Remedy, wzbudził we mnie Max Payne i to ze względu na to, jakim graficznym sztosem był na owe czasy. A o dzisiejszej produkcji bym kompletnie zapomniał, gdyby nie tweet pewnego znanego youtubera. I o matko bosko, jakże ja bym tego żałował. Siemanko, z tej strony Maxior, a to jest recenzja Control w wersji na konsolę Xbox One. Gra wyszła także na P C oraz PlayStation cztery. Tym, co zaskoczyło mnie w Control, była sama koncepcja gry, bo zwyczajne osoby i przedmioty zostają wrzucone w jakiś totalny psychodeliczny odpał, przy czym bohaterowie są na niecodzienne wydarzenia wokół siebie kompletnie obojętni, przez co wprowadzają gracza w stan skrajnego skonfundowania, prawie tak samo jak to zdecydowanie zbyt długie zdanie. Bo przez pierwszych kilka minut czujemy się jak w domu, czyli jak w każdej produkcji akcji umieszczającej nas w jakiejś lekko anachronicznej wersji teraźniejszości. Ale czy na pewno? I sprzedającej nam obietnicę kilkunastu godzin sympatycznej rozwałki przeplatanej satysfakcjonującym strzelaniem. Bo przez pierwszych kilka minut czujemy się jak w domu, czyli jak w każdej strzelance od Remedy, ale w pewnym momencie zaczynamy nabierać wrażenia, że z czymś tu jesteśmy zupełnie nie na bieżąco, albo ktoś robi sobie z nas jaja. Jesse Faden przybywa do Federalnego Biura Kontroli celem odciśnięcia osobistej zemsty za krzywdy z dzieciństwa. Albo Jesse Faden przybywa do Federalnego Biura Kontroli w poszukiwaniu swojego dawno zaginionego brata. Albo Jesse Faden przybywa do Federalnego Biura Kontroli i po krótkiej przechadzce i rozmowie z woźnym zostaje dyrektorem placówki. Powstaje tutaj pytanie, które z wypowiedzianych przeze mnie zdań jest fałszywe? Albo prawdziwe? Albo które jest jakieś? Bo fabuła i samo zawiązanie akcji są okrutnie chaotyczne, budując wokół nas ten oniryczny świat, który zdaje się kompletnie nie robić wrażenia na bohaterce i N P C-ach. Zarzucicie mi tutaj pewnie, że dużo mówię, jednocześnie nie przekazując zbytnio treści, ale mówienie czegokolwiek o fabule Control to wchodzenie na okrutny grunt spoilerowy, dlatego niech wystarczy wam wiedza, że aby zapoznać się z meandrami opowieści i przede wszystkim poznać motywy takiego, a nie innego zachowania bohaterów, należy dosyć mocno zagłębiać się w znajdowane po drodze dokumenty, mocno rozszerzające lore uniwersum i tłumaczące, czemu Jesse tak casualowo podchodzi do wszystkich wydarzeń wokół niej.
Wam wystarczy wiedzieć, że wchodzimy do budynku, dostajemy broń i jako świeżo mianowany dyrektor zmierzamy w głąb gmachu opanowanego przez złowieszczy syk. Chociaż ja bardziej przetłumaczyłbym oryginalny hiss jako szum, co nawet bardziej pasowałoby do całości. Ale mniejsza, do brzegu, do brzegu. I w tym miejscu gra robi się zwykła. A może to jednak złe słowo? Przyjmijmy bardziej klasyczne. I oddaje nam do dyspozycji cały szereg narzędzi znanych powszechnie z wszelakich przedstawicieli gatunku giereczek strzelanych. Zasadnicza różnica polega na tym, że broń to tylko jeden pistolet, który znajdujemy na początku gry i który ewoluuje wraz z naszymi postępami w grze, de facto stając się z czasem karabinem, shotgunem, snajperką czy granatnikiem. I zabieg zastosowania tej żywej broni wydaje się czysto kosmetyczny, jednak w praktyce ma znaczenie nie tylko dla kreacji świata. Bo tutaj niepostrzeżenie wkrada się nam rozwój postaci, rozbity na kilka składowych elementów.
Oczywiście.
I tak klasycznie możemy podbijać sobie skille za punkciki zdobywane poprzez kończenie kolejnych questów, co skutkuje przykładowo bardziej efektywnym korzystaniem z dodatkowych umiejętności. Jednakże możemy również rozwijać poziom naszej broni, a nawet bardziej jej konkretnych wcieleń, celem zwiększenia skuteczności i dodania miejsc na wrzucanie modyfikacji znajdowanych po drodze w świecie gry, a zapewniających nam premię do konkretnych statystyk. Podobne mody możemy montować też w slotach osobistych, dodając kolejne premie do umiejętności naszej podopiecznej. A właśnie, umiejętności. Bo nasza bohaterka z biegiem czasu i rozgrywki wyposaża się w coraz bardziej rozmyślne supermoce godne Jedi'a czy tam Sitha. A w ich repertuarze znajdują się takie klasyki superbohaterzenia jak pchnięcie mocy, kontrola umysłu czy lewitacja. I przychodzi moment, że z tych dobrodziejstw superbohaterskiego fachu korzystamy na równi z argumentów siły generowanych przez metale ciężkie, by w pełni efektywnie prowadzić tyleż satysfakcjonujące, co wymagające starcia. Bo całość konfrontacji jednak stawia nacisk na mobilność naszej bohaterki ze względu na jej sporą kruchość, co powoduje znikomą odporność na obrażenia i tym samym często kończy się zgonem, ależ zakręciłem to proste zdanie. Musimy tym samym nie tylko odpowiednio dostosowywać wcielenie broni do sytuacji, biorąc pod uwagę, że jednocześnie aktywne możemy mieć jedynie dwa z nich, ale rozgrywka wymusza na nas lawirowanie między osłonami i wykorzystywanie środowiska jako dodatkowej broni dzięki użyciu supermocy. Ważne to o tyle, że życie nie odnawia nam się samoistnie, a musimy zbierać gubione przez przeciwników kulki energii, by utrzymywać się przy życiu. O amunicję jednak niespecjalnie musimy się martwić, gdyż jest nielimitowana, jednakże każde wcielenie naszej żywej broni charakteryzuje się inną pojemnością magazynka i czasem przeładowania tegoż. I walka skonstruowana jest nad wyraz satysfakcjonująco nie tylko ze względu na wyjątkowo dobrze zrealizowane strzelanie, ale również przez spore bogactwo gatunkowe oponentów, na których należy przyjąć różne taktyki, by skutecznie triumfować w starciach. Brakuje tu jedynie sensownego uniku, ale może to już moje zboczenie soulsowego entuzjasty, że każdy problem rozwiązywałbym rolką i chowaniem się za tarczą.
I tak to się u nas żyje w tym biurze. Wykonujemy swoją robotę polegającą na porządkowaniu efektów pracy naszych świeżo upieczonych podopiecznych oraz pacyfikowaniu skorumpowanych przez szum. Cała metroidvaniowa konstrukcja idealnie wpisuje się w koncept żywego budynku spaczonego przez mentalne zanieczyszczenie pochodzenia innowymiarowego. Cały budynek podzielony jest na przeróżne sekcje przeplatane drobnymi hubami przypominającymi Dark Soulsowe ogniska. Do każdego kolejnego wydziału dostajemy się z biegiem czasu, zyskując kolejne przedmioty i umiejętności, które umożliwiają nam również backtracking i ponowne odwiedzanie lokacji celem odwiedzenia sekcji wcześniej niedostępnych i skrywających przed graczem cenne dodatkowe znajdźki, rozwijające nasze umiejętności lub poszerzające lore o dodatkowe wątki. Oprócz zadań głównych prowadzących nas wprost do rozwikłania zagadki naszego przybycia do Federalnego Biura Kontroli, w ramach eksploracji natrafiamy często na misje poboczne polegające na ujarzmieniu zbuntowanych przedmiotów paranormalnych lub uratowaniu kilku cywili broniących się zaciekle przed spaczonymi wojskami szumu. I uparcie będę nazywał to szumem, bo tak mi lepiej pasuje i już. Od czasu do czasu któryś z uratowanych N P C-ów podeśle nam również event czasowy polegający na szybkim oczyszczeniu danej sekcji, co zapewni nam bonusowe punkty do rozwoju naszej bohaterki. To wszystko w połączeniu z dosyć częstym spawnowaniem oponentów sprawia, że przebijanie się przez biurowiec nie staje się nudnym dreptaniem po własnych śladach. Chociaż nie uniknięto pewnych uciążliwości. Przede wszystkim nawigowanie po budynku jest dosyć utrudnione, nie tylko przez brak sensownej minimapy, ale przede wszystkim przez średnią czytelność tej nam dostępnej, o ile w ogóle uda się ją uruchomić. Bo błędy techniczne to niestety bolączka Control. Sam fakt, że mapa czasami lubi się zwyczajnie nie wczytać lub wczytać połowicznie i weź tu się teraz człowieku zastanawiaj, czy tak miało być, czy coś się podziadowało. Zawsze jednak bezpieczniej założyć to drugie. Błędy graficzne i manifestacje obecności glitchowatych ułomności są w grze dosyć powszechne, przez co parę razy zdarzyło mi się spaść pod mapę bez konkretnego powodu. Inna sprawa to optymalizacja, która na Xboxie One X wyraźnie kulała, ale w taki bardzo specyficzny sposób. Nie zawsze spadki następowały w momentach dynamicznej rozwałki, bo czasami kompletnie od czapy potrafiły wystąpić w kompletnie pustej lokacji, za to bez problemu zawsze mogłem je wywołać, włączając pauzę. Nie wiedząc czemu, gra zawsze zaliczała kilku, kilkunastosekundowy spadek zaraz po odpauzowaniu. I nie było to tyle uciążliwe, co dziwne. Dziwne w opór. I nie wiem skąd takie problemy tytułu. Owszem, gra wygląda wybornie. Odbicia, oświetlenie, płomienie, kolorystyka, animacje. Wszystko na naprawdę najwyższym poziomie. No, może poza twarzami, które są jakieś takie dziwne i powodują mnie flashbacki z animacji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Ale będąc uczciwym, Control wygląda naprawdę zjawiskowo, a sekwencja labiryntu z końcówki gry wraz z towarzyszącą ścieżką muzyczną to jeden z najbardziej pamiętnych momentów w grach w ogóle.
Szkoda, że efekt jest nieco niweczony przez z jednej strony mocne niedociągnięcia, których raczej nikt nie poprawi, a z drugiej przez wdającą się stylistyczną monotonię placówki, w której rozgrywa się akcja. I nie mam nic do dodania. Monotonia to fakt, zróżnicowanie poszczególnych sekwencji to też fakt. Control to gra kontrastów i absurdów. I nie pozostaje mi powiedzieć nic więcej niż... I to tyle, jeśli chodzi o Control. Jako strzelanka wyśmienita, jako metroidvania naprawdę dobra, jako historia specyficzna i warta odnotowania. Control. Remedy. I tą niekontrolowaną myślą kończę. Cześć.